Coś tłoczy przez ścianę bicie serca dudni, zrywa nas na równe nogi. Nie wiedzieć dlaczego nie widzimy naszej oślepionej drogi. Pewnie się dzieje muzyka za szybą rozpiętego ekranu, ale do nas dociera stuk głowy rytmicznie uderzanej o ścianę. Nie da się zasnąć, rozmawiać, niby stukot kół zagłusza. Tuk ciemny łomot, imiona miast, daty do ucieczki zmusza. Śpiewaj, bo kiedy przestaniesz, nie zabiorą cię z sobą. Może będą przechodzić, nie znajdą, chociaż będą obok. Śpiewaj o miłości bliźniego, najmniej o miłości własnej. Może wtedy otworzą się Przed tobą korytarze jasne. Jeśli nikt nie usłyszy i echo twojego nie odnajdzie głosu, śpiewaj o tym, co inni usłyszą za twojego czasu.
My, zaduszki, kopiemy nory, nim ziemia nie skostnieje na amen. Przed zimą zbieramy ubrania, pieniądze i to, co po nas zostanie. A po to, żeśmy owoce i ziarna dla ptaków zbierali, żeby głód nie dokuczał im, kiedy my będziemy spali. Na zimę kryjemy się w norach, chowamy się pod kamień. Kto nie śpi, ten zapala ognisko płomyczka nad nami.
Śpiewaj o tym, co inni usłyszą za twojego czasu.